Kongo. Maroko, Algieria, Tunezja, Libia, Egipt, Sudan, Erytrea, Etiopia, Dżibuti, Somalia, Sudan Południowy, Czad, Niger, Mali, Mauretania, Sahara Zachodnia, Senegal, Republika Zielonego Przylądka, Gambia, Gwinea Bissau, Gwinea, Sierra Leone, Liberia, Wyższe Kości Słoniowej, Ghana, Togo, Benin, Nigeria, Kamerun, Gabon, Gwinea Równikowa, Wyspa Świętego Tomasza i Książęca, Kongo, Angola, Demokratyczna Republika Konga, Zambia, Namibia, Botswana, Republika Południowej Afryki, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambik, Malawi, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenia, Madagaskar, Komory, Seszele, Mauritius. Trwająca od października 1996 roku do maja 1997 roku wojna, która doprowadziła do upadku Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga, czyli niepokonanego koguta pokrywającego wszystkie kurki w kurniku, otrzymała wiele określeń. Powstanie Banyamulenge, wojna wyzwoleńcza. Obecnie przeważnie określa się ją mianem Pierwsza wojna o Kongo. 2 sierpnia 1998 roku wybuchła druga wojna o Kongo. Rwanda ponownie wkroczyła na jego teren. Ale tym razem konflikt miał potrwać nie 7 miesięcy, ale 5 lat, bo do czerwca 2003 roku. Przynajmniej oficjalnie, gdyż nieoficjalnie wojna wciąż się tli, jeszcze w chwili, kiedy to piszę, wiosną 2010 roku. Druga wojna o Kongo była niezwykle złożonym konfliktem, w który na pewnym etapie zaangażowanych było ponad 9 krajów afrykańskich i około 30 lokalnych milicji. Głównym teatrem działań było Kongo. Dynamika, z jaką pewna liczba krajów od Namibii na południu po Libię na północy podejmowała działania, przypominała błyskawiczne zawieranie sojuszy w Europie w przededniu I wojny światowej. Ze względu na kontynentalny wymiar konfliktu często mówi się Wielka Wojna Afrykańska. Wielka Wojna Afrykańska była najbardziej śmiercionośnym konfliktem od czasów II wojny światowej. W samym Kongu od 1998 roku zginęło w niej co najmniej 3 miliony, a prawdopodobnie nawet 5 milionów ludzi. Dużo więcej niż w mocno nagłośnionych przez media konfliktach w Bośni, Iraku i Afganistanie łącznie. A liczba ofiar stale rośnie. W 2007 roku co miesiąc umiera 45 tysięcy osób w wyniku pośrednich skutków tej zapomnianej wojny. Większość ofiar stanowią cywile. Nie ginęli oni w walce, ale w wyniku niedożywienia, malarii i zapalenia płuc. Chorób, które z powodu wojny przestały już być leczone. Wielka Wojna Afrykańska zniknęła ze światowych newsów, gdyż uznano ją za niezrozumiałą i zawikłaną. Rzeczywiście, nie było w niej dwóch jasno określonych obozów. Dodatkowo nie istniał przejrzysty podział ról na złych i dobrych. Po zimnej wojnie zachodnie media starały się przykładać moralne ramy odniesienia do toczonych konfliktów. W Jugosławii Serbowie byli wielkimi łotrami, niewinnymi ofiarami w Rwandzie Tutsi. W Kongu nie od razu udało się znaleźć obóz winnych. Kto z bliska przyglądał się konfliktowi, ten rozumiał, że każda ze stron miała nieczyste sumienie. Pretensje często były słuszne, wybrane metody problematyczne.
Żadnej ze stron nie udało się zejść z linii ognia, ale domaganie się tego od skrajnie ubogiego kraju, o młodym, niewykształconym społeczeństwie, które do tej pory poznało jedynie ponury despotyzm Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu, Wazabanga, to było stanowczo za wiele. Wielka wojna afrykańska jest jednym z tych konfliktów, w którym każda ze stron uważała tę drugą za bardziej winną, co doprowadzało do nakręcania się spirali przemocy. Zachodnie media się z tego wyłączyły.